Nie mamy, więc tu chcemy dać szansę wszystkim. Borys Piotrowski na wylocie. Zobaczymy, jak to będzie szło, czy będzie sens i będzie leciało tak aż do tamtąd. Tam
Tutaj najważniejsza jest tak naprawdę linia przejazdu, to w jaki sposób wy operujecie samochodem, a nie to ile macie mocy.
wbijacie się z impetem, łapiecie tą piłeczkę.
Zaliczyć potem dla was, dla tych kozaków będzie łatwo to, ale dziesięć ostatnich punktów do tej setki od dziewięćdziesięciu jest naszych sędziowskich.
Siemanko, dzisiaj jesteśmy na Drift Challenge u Patryka Detmera. Zaraz zaczynamy trening.
Teraz było zajebiście.
Bo to jest ostatni będą przyjazd.
No to...
Ja Jak zrobić tak, żeby ta strona lepsza niż tamta.
A mówiłem, żeby zrobić wentylację kabiny i Borys sam zadziałał.
Można? Można?
Zobaczcie, jaka to siła, jak to się pruje wszystko, nie?
Ale rozerwało normalnie.
osiem dych bądź chociaż. No tak to to będzie lipa.
Co?
No minimum osiem dych. Pa!
Dawaj.
dziewięćdziesiąt punktów.
dziewięćdziesiąt cztery.
No i tam dziewięćdziesiąt sześć.
Ten dziewięćdziesiąt sześć i ta jedna miała dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt to jest super.
Nie no tak.
Ekstra
Jeden miał dziewięćdziesiąt cztery i jeden miał dziewięćdziesiąt.
Teraz pułapka numer jeden, szybko docięte do meczu. Przekładka zahaczowana, no i meta. To już naprawdę ładnie zaatakowana. Dużo prędkości, ale teraz do poprzeczki.
Dlaczego? Już teraz też bardzo ładnie pojechał.
Nie wiem.
siedemdziesiąt siedem teraz. Ja nie wiem, czy lepiej nie pojechał.
Raz jednego klipa nie złapałem.
Którego?
Jednego klipa nie złapałem.
A.
Tego co lata, tak? Ale raz byłem tak.
Ale na, na powrocie.
No, ale potem jak jest y, pokój drugi, to tam byłem na milimetry, a później no tego co lata, tak.
Już przed... No. Wiem, widziałem. A potem, potem tego klipa nie zdobyłeś, tak? A, okej.
Nie, nie, ale tutaj bardzo krótko pojechał w tym e, pokoju pierwszym. To tak na milimetry normalnie. Mi się ten drugi przejazd bardziej podobał niż pierwszy.
Producenta Olej Manol, tak więc będzie można zgarnąć mega fajne nagrody. Zobaczcie topową ósemkę Drift Challenge dwa. Zapraszam tutaj wszystkich kierowców. Poziom był naprawdę wysoki. E, że ma się tego skilla i że potrafi się jeździć na centymetry, na milimetry nawet niektórzy, a niektórzy nawet już nawet szurali po tych ścianach. I, i numer sześć, moi drodzy. Mogę wam powiedzieć, że ten chłopak nawet nie ma osiemnastu lat, a pewnie nawet nie ma piętnastu. I jest to Borys Piotrowski! Mogę się pochwalić, że jest to mój adept i mimo tego, że tata mnie męczył, żebym z nim potrenował, to naprawdę, uwierzcie, on sam sobie dał radę i on sam e, zrobił to i pokazał, że potrafi jechać.
Tu jest kasa. A ten Anglikiem nie jedziesz? Ja ci drzwi otworzyłem.
A tam pierwszy raz poczułem.
Bo tak głęboko.
Morris, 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 Morris.
Nie, to za szybko najeżdżam.
Nic się nie stało, Jezu, synek, no co jest?
Dobra, na rok się przygotujemy. Babcia rano była wyciągnięta ze śmietnika, żeby przyjechała. I przyjechała i pojechała. No to top osiem jesteśmy, tak?
No tak.
A ile pojechało do, ile pojechało do domu? pięćdziesiąt.
Słucham?
Ile pojechało do domu? pięćdziesiąt.
Tak, no bardzo dużo było. Nie no, tak naprawdę nie technika, nie technika zgubiła, tylko opona. Taka opona, która...
Dziesięcioletnia zimówka Nie działa?
Dokładnie. No, no nie no.
Nie działa. Podobno dziesięcioletnia zimówka w lato Do driftu.
Wiesz, wiesz dlaczego? Bo Po takiej temperaturze i po tej ilości
nadaje się.
troszeczkę płycej niż
po takiej temperaturze i po takiej ilości, ilości opon, co tam jest zużytych, to po prostu ona sunęła jak po lodzie, nie? I dlatego go...
punktów, bo reszta była petarda.
z tego Konteneru wziąć, Bo mam jeszcze jedno.
Tak się prezentują wyniki. Od nas wielkie
A, na tył,
na tył.
i wielkie gratulacje.
Ona by, zobacz, ona
Tak.
Słuchajcie, oczywiście brawa, ja miałem przyjemność komentować dla was te zawody i powiem tak,
no,
no dobra, no, Teraz trzeba...
komentowałem Drift Masters.
Siemanko, coś tutaj się stało z moją B M-ką, ale wszystko jest dobrze. Zająłem ósme miejsce, niestety, bo mnie obróciło, bo tu nie ma skrętu jak w cztery sześć, a tam jest profesjonal. No i co, no i jedziemy do domu i się pakujemy.